Z Ewangelii według świętego Jana. Wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa, pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej, i prosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Filip poszedł i powiedział Andrzejowi. Z kolei Andrzej i Filip poszli i powiedzieli Jezusowi. A Jezus dał im taką odpowiedź: Nadeszła godzina, aby został otoczony chwałą Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie samo jedno, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Teraz dusza moja doznała lęku i cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny. Ależ właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, wsław imię Twoje. Wtem rozległ się głos z nieba. Już wsławiłem i jeszcze wsławię. Stojący tłum to usłyszał i mówił: zagrzmiało. Inni mówili: anioł przemówił do niego. Na to rzekł Jezus: Głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata zostanie wyrzucony precz. A ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. To mówił, oznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. Usłyszana przed chwilą Ewangelia wprowadza nas w klimat bezpośredniego przygotowania do przeżywania tajemnic naszej wiary, męki, śmierci i zmartwychwstania Jezusa. Ten usłyszany fragment Ewangelii umieszczony jest zaraz po dokonaniu wielkiego cudu przez Jezusa, cudu wskrzeszenia Łazarza, po spotkaniu ze swoimi przyjaciółmi na uczcie w Betanii i po uroczystym wjeździe Jezusa do Jerozolimy, w którym tłumy wychodzą mu na spotkanie, ścielą swoje płaszcze, wychwalają.
Wszyscy szukają Jezusa, a dzisiaj szukają też Jezusa Grecy. Grecy szukają Jezusa może z czysto ludzkiej ciekawości, bo usłyszeli o tych wspomnianych wcześniej wydarzeniach, o cudach, o Jezusie, który jest kimś nadzwyczajnym i może głównie kierują się ciekawością, a nie głębszą wiarą. I dzisiaj dla mnie to słowo może być taką podpowiedzią, dlaczego w moim życiu szukam Jezusa. Czy szukam Go po to, żeby uczynił dla mnie jakiś cud, czy właśnie mam konkretną potrzebę, jakieś wymagania, mnie wysłuchał, spełnił moje prośby, czy też szukam Jezusa, bo zależy mi na relacji z Nim, na bliskości z Nim, na oddawaniu Bogu chwały. A w oddawaniu chwały Bogu nie chodzi o to, żebyśmy się dobrze czuli, żebyśmy odczuwali przyjemne emocje, ponieważ uwielbienie Boga, jak tłumaczy Pan Jezus w dalszej części tej Ewangelii, jest zgodą na utratę swego życia, na obumieranie. Jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, pozostanie samo. Ziemią, w której Jezus obumiera, jest krzyż. I ciebie i mnie Jezus zaprasza dzisiaj do uwielbienia Boga poprzez przyjęcie doczesnego krzyża. Przyjęcie tego wszystkiego, co przygniata, co nie pozwala iść. Jeżeli masz w sercu pragnienie spotkania Jezusa, właśnie po to, by być blisko Niego, to skieruj razem z Nim swój wzrok w kierunku krzyża, dokonując w codzienności wyborów, które będą ci się do Niego przybliżać, a odrzucając wszystkie pokusy, które proponuje świat. Skup swój wzrok na krzyżu, bo na nim dokonał się największy cud, moje i Twoje zbawienie. A tam, gdzie jest Jezus, jestem i ja, Jego sługa. A będąc z Jezusem, będąc blisko Niego, niosąc razem z Nim swój krzyż, nigdy nie będę sama, bo moje życie wyda owoc, obfity owoc. Błogosławionego dnia.